Francuskie dziecko Renault Modus. Wymiana amortyzatorów tylnych. To jest nagroda, która może spotkać mechanika. Tu jest amortyzator, dobra firma TRW. Myślałem, że będzie bardzo ciężko, czy może ciężko. Pierwsze, gdzie jest górna część mocowana? Tu. Tu już jest nowy założony. Jedna śruba. Gotowe. Zszedłem na dół. Też myślałem, że będą komplikacje. A tu jedna śruba i już jest amortyzator wymieniony. Stare są osłony, bo były całe. Operacja zajęła 12 minut. No i jeszcze tu przesmarowałem tylko CX-em, smarem ceramicznym śrubę. To, żeby się dobrze wykręcała, to będzie w środku chyba widać. Chociaż nie, bo nie ma tego. Wyłączyłem prąd. <laughs> Prąd, światło. Ale to jest nagroda dla mechanika. I teraz została mi druga strona. Tutaj pneumatem jedna śruba. Przechodzimy do góry. Tu otwieramy klapę. Druga już rozebrana. To się pięknie opuszcza na dół. Wyciągamy u dołu, wkładamy drugi z osłoną. Amorki wymienione. Naprawdę wystarczy pół godziny i to bez większego, że tak powiem, nakładu pracy. Bardzo przyjemnie.